Środek, z tyłu jest biały palik.
Już zaznaczone jest, tak?
Już poznaczone co dziewięć metrów macie.
Wszystko.
Początek działki od palika do palika i w prawą stronę.
Cztery metry ograniczenia. W wyjściu, wejściu.
A to jak, jakaś osoba, która poza konkursem, poka, poza konsur, tym konkursem, żeby pokazała gdzieś tego jest, nie ma, tak?
A po co?
A nie, to tak.
Zobaczyć.
Kołek jak dokończamy, to co kołek można przesunąć, tak?
Ostatnia skiba powinna, ostatnia skiba powinna wchodzić.
Znajdujemy się w Czartajewie na polu gospodarstwa pomocniczego Zespołu Szkół Rolniczych. Odbywa się aktualnie pierwszy etap wojewódzkiego konkursu orki pługami tradycyjnymi. Udział bierze dziesięciu zawodników z pięciu powiatów zachodnio-południowej części województwa podlaskiego, a więc Kolno, Łomża, Wysokie Mazowieckie, Zambrów i Siemiatycze. Konkuruje po dwóch oraczy z każdego powiatu. Mają do zaorania poletka wielkości pięćdziesiąt metrów długości, osiemnaście metrów szerokości, pługami trzy skibowymi przy agregatowaniu z ciągnikiem Zetor osiemdziesiąt koni mechanicznych. Komisja konkursowa złożona z trzech osób. Przewodniczący pan Eugeniusz Stefaniak z Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Szepietowie, członek pan Zdzisław Zaleski z Powiatowego Zespołu Doradztwa Rolniczego w Siemiatyczach oraz pan Witold Stypułkowski, dyrektor Gospodarstwa Pomocniczego Zespołu Szkół Rolniczych w Czartajewie. Uczestnicy mają za zadanie wykonać prawidłowo orkę, pokazać, jak orka wpływa na, w następstwie na wzrost i rozwój roślin. Komisja ocenia w wielu kategoriach rodzaj wykonanej orki.
Dobrze, że guma to tak. Obrączka by to została.
Jeszcze do tyłu cofnijcie się tego, daleko do tyłu, bo w razie pługiem zahaczy.
No to co?
Odejdźcie wszyscy na bok, bo będzie nie do przodu, tylko odejdźcie na bok.